Pomieszczenie kuchenne, które przeszło metamorfozę. Wykonałem tu wiele prac budowlanych, wykończeniowych, zainstalowałem szafki i blat. Zostało jeszcze kilka drobnych prac związanych z elektryką, gniazda, oświetlenie górne i oświetlenie podszafkowe. W tym filmie zajmę się osprzętem elektroinstalacyjnym. Materiał zamówiłem w sklepie TIM.PL, a do tego projektu wybrałem osprzęt firmy Hager Lumina z ramkami wykonanymi ze szkła i aluminium. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, zapraszam na film. Przez ostatnie 3 tygodnie zajmowałem się pracami wykończeniowymi w mieszkaniu u mamy. Było tu sporo pracy do wykonania, a na co dzień nie zajmuję się budowlanką, więc było to wyzwanie. Przy montażu zestawu kuchennego wspomagał mnie zdalnie Paweł, który również prowadzi swój kanał o nazwie Baba Buduje. Znajdziecie tam wiele przydatnych filmów instruktażowych dotyczących branży stolarskiej i nie tylko. Pozostało jeszcze zamontować gniazda nad blatem, łącznik światła, dwa gniazda na drugiej ścianie i tym zajmę się w tym filmie. Mam tu w kuchni 3 osobne obwody, zwłaszcza na urządzenia w zabudowie, a zestawy gniazd nad blatem są połączone szeregowo i na czas remontu przewody zostały połączone szybko z łączkami. Za pomocą noża monterskiego usunąłem białą izolację z przewodu. Zdarza mi się także użyć do tego celu noża zwanego tapeciakiem. Skróciłem przewody i pozbyłem się izolacji z końcówek, przygotowałem mostki z przewodu o tej samej średnicy co te istniejące zasilające i przełożyłem przez otwory między puszkami. Odwiedziłem sklep internetowy TIM.PL, z którym współpracuję. Jest bardzo dobrze zaopatrzony w produkty, jakich potrzebuje każdy instalator. W konfiguratorze osprzętu wybrałem ramki oraz osprzęt, następnie jednym kliknięciem wygenerowałem listę zakupów, która automatycznie dodała się do koszyka w sklepie TIM. Do tej realizacji wybrałem osprzęt z oferty firmy Hager Lumina. Gniazda przy blacie będą hermetyczne z klapką, natomiast dwa pozostałe na ścianie przeciwległej będą zwykłe podwójne. Poluzowałem zaciski i podłączyłem przewody. Tutaj trzymam się zasady faza z lewej, choć wiem już z komentarzy niektórych widzów, że są różne zdania na ten temat. Jest takie mniejsze grono osób, które uważa, że nie jest koniecznością trzymania się tej zasady. Ja jednak wolę trzymać się swojej praktyki. Tak jak już wspomniałem wcześniej, do połączeń między gniazdami stosuję przewód o tej samej średnicy, co ten ze ściany. Jest to głównie ważne, aby zacisk gniazda pewnie i solidnie trzymał. Natomiast nie powiem, zdarzało się połączyć 2,5 i półturówkę pod zacisk i wierzcie lub nie, ale do dnia dzisiejszego nic złego z tym połączeniem się nie dzieje. Taką praktykę nieraz spotykałem w mieszkaniach deweloperskich. Natomiast wiem, że niektórzy oglądający biorą te filmy jako instruktażowe i dlatego trzymajmy się zasady i wykonujmy te połączenia jedną i tą samą średnicą przewodu.
Wkrętami wstępnie przykręciłem moduły do puszek, następnie ustawiłem pod poziomicę i dokręciłem na gotowo. Ramka trzykrotna pozioma, której podstawa wykonana jest z tworzywa, a wierzchnia warstwa ze szkła. W ofercie są również ramki wykonane z aluminium i drewna, więc każdy znajdzie odpowiedni wariant do swojego projektu. Dzięki szlachetnym materiałom użytym do produkcji ramek, zwykły łącznik czy gniazdo staje się wyjątkowym detalem, który zachwyci nawet najbardziej wymagających twórców własnego stylu. Drugi zestaw gniazd, tym razem dwie puszki i tu wykonamy inny sposób połączenia. Przełożyłem przewody z lewej do prawej puszki, połączyłem szybko z łączkami i z tego miejsca wyprowadziłem osobne przewody do zasilania jednego i drugiego gniazda. Co prawda przy tym sposobie jesteśmy lżejsi o 3 kostki wago, ale odciążamy zaciski gniazda. Dwie techniki, jedna i druga poprawna, a w komentarzu możecie napisać, jak Wy to rozwiązujecie na swoich zleceniach.
Tutaj też biała ramka ze szkła. Fajne jest w tym osprzęcie, że wymiana samej ramki jest bardzo prosta i jak znudzi się dany wariant kolorystyczny, to bez problemu można podmienić ramki. Z grubsza posprzątałem i odkurzyłem. Ciemny kolor ściany i montaż osprzętu pozostawia białe ślady. Na szczęście farba zmywalna, więc przetarłem czystą i zwilżoną gąbką. Oświetlenie całego pomieszczenia podzielone jest na dwa i tu zamontowałem łącznik podwójny biały w połączeniu z ramką wykonaną z aluminium. Jeszcze na koniec wcześniej wspomniane gniazda na drugiej ścianie. Tutaj nie ma konieczności instalowania gniazd hermetycznych.
Warto też dodać, że moduły gniazd podwójnych, jak i pojedynczych zwykłych mają przesłonę styków, które zapobiegają przed włożeniem czegoś innego niż wtyczka, na przykład przez dzieci. Podstawowym wskaźnikiem sprawdziłem poprawność podłączenia gniazd. W najbliższym czasie wykonam tu jeszcze pomiary instalacji elektrycznych i sprawdzę skuteczność wyłącznika różnicowo-prądowego. Choć w blokach takie przeglądy wykonuje wspólnota czy też spółdzielnia, to po jakichkolwiek zmianach, przeróbkach w instalacjach elektrycznych należy takie próby i testy wykonać. Link do filmu prezentujący takie podstawowe pomiary w instalacjach elektrycznych znajduje się w prawym górnym rogu ekranu. Niedługo czeka mnie jeszcze montaż oświetlenia w suficie podwieszanym karton gips i montaż oświetlenia podszafkowego. Postaram się nagrać z tego film na kanał. Tak mniej więcej kształtują się ceny prezentowanego i użytego w filmie osprzętu elektroinstalacyjnego na dzień publikacji tego filmu. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym materiale. Standardowo zachęcam do odwiedzenia sklepu elektrotechnicznego TIM.PL. Aktualnie mamy czasy, w których mniej odwiedzamy sklepy stacjonarne, a więcej zamawiamy przez internet, a w Teamie zrobisz zakupy łatwo, szybko i bezpiecznie. Przypominam, że warto jest być zalogowanym użytkownikiem, ponieważ wtedy możemy liczyć na lepsze rabaty i ciekawsze promocje. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!